Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj, porozmawiajmy o sporcie. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Maciej Rybus, były zawodnik Legii Warszawa. Powiem Wam szczerze, że no jest mi żal tego byłego reprezentanta Polski, no bo mam sentyment do tego zawodnika. Pamiętamy, jak jako taki młody, utalentowany zawodnik razem z Borysiukiem wchodził na te nasze polskie stadiony za czasów Jana Urbana. Był pewnego rodzaju w tamtym momencie takim objawieniem, bo byliśmy przyzwyczajeni do tego, że młodzi zawodnicy w Legii nie dostawali tak łatwo szans, a wtedy razem z Borysiukiem grali regularnie, zdobywali bramki i później za czasów Macieja Skorży, no, talenty tych zawodników eksplodowały. Także warto tutaj podkreślić, że Rybus z Luboją, Radowiczem, no, tworzyli taki tercet magiczny, podawali do siebie, kreowali tą grę, no i wtedy ta Legia Warszawa Skorży zachwycała nas w europejskich pucharach. Później między innymi właśnie sprzedaż Rybusa, Komorowskiego i także Borysiuka spowodowała, że wtedy w frajerski sposób wojskowi przegrali mistrzowski tytuł z Śląskiem Wrocław. Mili, no bo już brakowało tej kreacji, Legia remisowała mecz za meczem. No i także warto podkreślić, że był taki moment, jeżeli chodzi o tą lewą obronę reprezentacji, Maciej Rybus zwykle był tym zawodnikiem kluczowym przez pewien moment. Później wiadomo, z jakich względów wypadł z reprezentacji. No i właśnie ta jego sytuacja, że w wieku 35 lat nie gra w profesjonalnym klubie, w ostatnim czasie jakby próbował utrzymać formę w takiej lidze medialnej, grał w barwach zespołu FC 10 i to było przykre. Ogólnie ten kończący się rok dla byłego zawodnika Tereku Grozny, no to jest kiepski czas, no bo powoli chyba niedługo podejmie decyzję o zakończeniu kariery, no bo pamiętamy kontuzję, skończył mu się kontrakt z Rubinem Kazań i wtedy wydawało się, że Rybus nie będzie miał problemów z znalezieniem kolejnego klubu. Teraz jest w takim momencie, że powiedział w jednym z wywiadów dla rosyjskich portali, że przyjmie każdą ofertę. Mam 35 lat, jeśli nie dostanę oferty w najbliższym czasie, podejmę decyzję o końcu kariery. No zobaczcie, niedawno jego przyjaciel Borysiuk, który w podobnym wieku jak on objawił, pokazali obaj ci piłkarze swój talent, zakończył karierę. No i niestety Rybus w najbliższym czasie chyba również to ogłosi. Szkoda byłoby, gdyby tak się stało, no bo spokojnie na tym wysokim poziomie mógłby dalej grać. Przecież biorąc pod uwagę te kilkanaście lat jego kariery, no to ten piłkarz rozegrał 430 spotkań, zdobył 40 goli w samej lidze rosyjskiej, zagrał 218 spotkań. No ale pamiętajmy o tym, że jest teraz taki czas, że kluby piłkarskie chcą zarabiać, więc wolą czasem postawić na gorszego młodego zawodnika, który pogra trochę, jest perspektywiczny, gra w reprezentacji, a potem będzie można go wypromować i zmonetyzować. A doświadczony zawodnik, który ma bogate CV, no bo też jest utytułowany, no bo pamiętamy, że Maciej Rybus grając w barwach Legii Warszawa zdobywał 3 Puchary Polski, także Super Puchar Polski, również zdobywał Mistrzostwo Rosji, 2 Puchary Rosji, Super Puchar, grał w reprezentacji 66 spotkań, 2 gole, grał na Euro 2012 i także na Euro 2020, na Mistrzostwach 2018, czyli jest doświadczonym zawodnikiem, ma 35 lat i mógłby nieraz w wielu zespołach tych z pierwszoligowych rozgrywek mógłby no być uzupełnieniem składu, mógł być drugim zawodnikiem, nawet grać w pierwszym składzie, a młodzi zawodnicy mogliby się od niego uczyć, no bo wiadomo, że każdy zespół potrzebuje doświadczonych zawodników. No ale wygląda na to, że po prostu w Rosji w ostatnim czasie, kiedy był ciągle kontuzjowany, jakby już na tamtym rynku, no ciężko mu będzie znaleźć w takim klubie topowym angaż. Mi się wydawało, że trafi do Turcji, ale chyba jego rosyjski menadżer no nie ma dobrych kontaktów, skoro do tej pory jakby no nie załatwił mu angażu. W normalnych okolicznościach, gdybyśmy nie mieli tego konfliktu Rosji z Ukrainą i tej wojny wciąż trwającej, którą ja potępiam, no to powiedzmy sobie szczerze, że pewnie Rybus by swoje kroki skierował na Łazienkowską 3, by był dublerem Wiadomo, że obecnie no, nie miałby szans z Vinagre, ale jako taki dubler, jako taki doświadczony weteran, czy nawet wcześniej, on by sobie spokojnie te miejsce w Legii znalazł, no bo pamiętamy te historie, te powroty takich byłych zawodników Legii, którzy wracali i na te stare lata w barwach Legii kończyli karierę lub na pewno by w polskiej ekstraklasie jakieś swoje miejsce znalazł, ale wiadomo, w tamtym momencie podjął zupełnie inną decyzję w porównaniu do Kucharczyka, Augustyniaka i także Krychowiaka, czyli piłkarzy, którzy w tamtym momencie opuścili Rosję. Od razu Ryba jakby no wykluczył i pozbawił się takiej możliwości powrotu do polskiej ekstraklasy. Właśnie w najbliższym czasie Rybus powraca do Polski, żeby wypocząć i przemyśli tą całą sytuację. Zobaczcie, jeżeli on w ciągu roku nie znalazł klubu, ma 35 lat, ten rynek jest ograniczony. Powiedzmy sobie szczerze, tak jak tutaj powiedziałem, no nie ma odpowiedniego menadżera, no to raczej chyba niedługo ogłosi zakończenie kariery. To będzie jednak moim zdaniem smutne, bo lepiej jest schodzić z tej sceny piłkarskiej niepokonanym, tak jak to robił, pamiętamy, Michał Żewłakow. Pamiętacie legendarnego zawodnika Legii Warszawa, którym w tym czasie, kiedy wojskowymi zarządzał Jan Urban, Legia kończyła sezon zdobywając mistrzostwo i także Puchar Polski. No i Żewłakow, świętując kolejne mistrzostwo, Puchar, mógł w ten piękny sposób zakończyć karierę, zdobywając trofeum, mając 37 lat. A pamiętamy, że piłkarze próbują jak najdłużej kontynuować tą karierę reprezentacyjną. A warto także tu nadmienić, że w ostatnim czasie także polskie media donoszą o tym, że nie za dobrze dzieje się w małżeństwie Rybusa. Pamiętamy, że właśnie popularny Ryba z uwagi właśnie na żonę, na dzieci zdecydował się na pozostanie w Rosji, a w ostatnim czasie jego małżonka skasowała z nim zdjęcia i nagle jakby no, wygląda na to, że niewykluczone, że niedługo i Rybus zostanie sam. Zobaczcie, jak z perspektywy tego czasu decyzja, którą podjął, wygląda nieciekawie. No bo w tamtym momencie nie chciał przyjeżdżać do Polski z wiadomych względów, no bo wiadomo, ma dużo pieniędzy w Rosji, te Tą gotówkę, którą zarobił będąc piłkarzem, inwestował w Rosji multum mieszkań, a wiadomo, gdyby w tamtym momencie podjął decyzję tutaj wracam, to by to wszystko stracił i także pewnie małżonka nie chciała mieszkać w Polsce, więc podjął decyzję, że zostaje. A teraz sytuacja wygląda tak, że i Ryba przestał grać w zawodowym, profesjonalnym klubie, gra w takim amatorskim zespole w lidze medialnej, no i plus do tego nie wiedzie się w jego tym życiu prywatnym, także można było ciekawe poczytać takie przemyślenia jego żony. Jak widzicie, życie bywa nieraz brutalne. Dany piłkarz z uwagi na swoją kobietę decyduje się zostać w Rosji, jakby skreśla się, rezygnuje z wyjazdu na mundial do Kataru, no bo pamiętamy, gdyby nie ta decyzja i ten cały konflikt, no to pewnie Czesław Michniewicz Rybkę by powołał, grałby na kolejnym mundialu, także może wróciłby do polskiej ekstraklasy. Tak, tą możliwość sobie wykluczył. Został przez część naszą społeczeństwa znienawidzony, skrytykowany, zhejtowany, choć to była trudna sytuacja, w której się znalazł już wielokrotnie. Nagrywałem kilka o tym odcinków, więc polecam no, cofnąć się o te kilka lat i zobaczyć ten stary, legendarny odcinek, moi drodzy, więc to byłoby, no, jeżeli chodzi o te takie jego życie, w pewnym sensie nie za fajne, no bo z uwagi na tą żonę zostaje, a nagle ta żona by się z nim na przykład rozstała, to byłoby przykre. Oby nie. Miejmy nadzieję, że to wszystko, co się wydarzyło, to jednak to w tym życiu prywatnym piłkarza się poukłada. Mam taką nadzieję, no ale no nieraz bywa tak, że po prostu ufamy nie tym kobietom, którym powinniśmy zaufać, a później ta decyzja w pewnym momencie okazuje się nietrafiona. No i jeśli do tego jeszcze dojdzie rozstanie Rybusa z jego małżonką, no to powiedzmy sobie szczerze, tamta decyzja, którą w tamtym momencie Ryba podjął, no może się okazać dla niego błędna, ale swoją drogą, zmieniając temat, ja jestem zdziwiony, że Maciej Rybus nie trafił do Turcji, no bo pamiętamy, że właśnie ten kierunek ogólnie dla Rosjan cały czas jest pewnego rodzaju otwarty, więc tak jak mówię, no, były zawodnik Legii Warszawa ma moim zdaniem nieskutecznego menadżera, no bo w tym momencie, kiedy właśnie w Rubinie Kazań tobie się nie powiodło, no to biorąc pod uwagę całe CV byłego reprezentanta Polski, czyli grę w barwach Tereka Grozny, Lokomotivu, Spartaku Moskwa, Rubinu Kazań, Legii Warszawa, Lyonu, gra na wielkich imprezach, także gra w Lidze Mistrzów, no to te niesamowite doświadczenie, 35 lat, to moim zdaniem dobry menadżer takiemu piłkarzowi spokojnie załatwiłby pracę w Turcji. Ja nie mówię o tym, żeby Ryba grał w barwach Galatasaray, Stambuł, Beşiktaşu czy także Fenerbahce, no ale mógłby spokojnie zostać zaangażowany przez takie kluby broniące się przed spadkiem, czy nawet w drugiej lidze. No bo przecież pamiętamy, jak Jakub Kosecki no nie był wirtuozem futbolu, a jednak był w stanie grać w Turcji, więc to mnie dziwi, że nawet w tym momencie, w jakim momencie kariery znalazł się były reprezentant Polski, no to on powinien grać w lidze tureckiej. Tak jak Wam na początku tego materiału wspomniałem, no przykro mi, że reprezentant Polski od prawie roku nie może znaleźć klubu i tak w dobrym stylu zakończyć karierę. Kończy się pewnego rodzaju powoli epoka, no bo tacy piłkarze jak Borysiuk, zaraz Rybus, niewykluczone, że niedługo tą drogą będzie podążał Jakub Rzeźniczak. Pamiętamy, że po tym, gdy się rozstał z swoim ostatnim klubem, z Kotwicą, no to jeszcze także nie podpisał kontraktu i również mówił o tym, że jeszcze nie mówi pas, ale jak widzimy, no pewna epoka się kończy, biorąc pod uwagę tych byłych legionistów. Pamiętamy, Rzeźniczak, Rybus, Borysiuk kiedyś razem grali w barwach Legii, wygrywali, osiągali z wojskowymi sukcesy, czy to mistrzostwa, czy puchar, wiadomo, Ryba nie zdobył mistrzowskiego tytułu z Legią, tylko puchary Polski, Superpuchar, ale Rzeźniczak i Borysiuk zdobywali te mistrzostwa. Ci piłkarze wspólnie w trójkę zdobywali puchary Polski, by grali w Ekstraklasie, a już niedługo żadnego nie zobaczymy na boiskach piłkarskich. No to jest przykre, więc jestem ciekaw, co wy ogólnie sądzicie o Rybusie, biorąc pod uwagę tą jego sytuację obecną.
No to powiem Wam szczerze, że się nie zdziwię, gdy w roku 2025 za kilka tygodni usłyszymy: Maciej Rybus kończy karierę. I tak czuję, że pewnie no nie będzie tak żegnany, jak był Borysiuk czy inni piłkarze, no bo wiadomo, w tym momencie Rybka przez część społeczeństwa no jest krytykowany, jest nielubiany. Wielu zapomniało te jego fenomenalne rajdy, bramki, asysty czy gole z dystansu, no bo pamiętamy, również miał dobry taki strzał. Te jego zakończenie kariery powinno zupełnie inaczej wyglądać. Tak jak mówię, powinien kończyć tą swoją karierę w polskiej ekstraklasie albo w tureckiej. To zawsze jest przykre, gdy piłkarz o takim CV, o takich dokonaniach jednak nie może znaleźć klubu. Ja powiem Wam szczerze, w Football Manager, gdybym miał możliwość, to bym Rybkę zakontraktował w jakimś polskim klubie, ale wiadomo, dla zespołu z ekstraklasy, jakiejkolwiek, już nie mówię o Legii, nawet z tych dolnych rejonów tabeli, to by była ciężka sytuacja, no bo Maciej Rybus grający w polskiej ekstraklasie byłby przez wszystkich krytykowany. Choć z drugiej strony, skoro w tym momencie, tak jak donosi Interia, tam się nie za fajnie dzieje w jego życiu prywatnym, no to teraz Ryba mógłby powrócić do polskiej ekstraklasy, taka Nieciecza, czy Śląsk Wrocław, broniący się przed spadkiem, zawsze no, próbuje ratować się, dokonując różnych transferów i zamiast sprowadzać jakiś zagraniczny short, no to taki Maciej Rybus grający w polskiej ekstraklasie w barwach Śląska Wrocław, czy nawet czy nawet Puszczy, nie Cieczy, nie. Choć w pierwszej lidze również no, to byłby wzmocnieniem, ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że moim zdaniem byłby to pewnego rodzaju taki odważny krok, angaż Rybusa, zakontraktowanie takiego piłkarza, no bo były zawodnik Legii Warszawa musiałby być przygotowany na pewnego rodzaju hejt na każdym stadionie, byłby wygwizdywany, byłby znienawidzony, niewykluczone, że nawet kibice zespołu z Ekstraklasy, z którym by podpisał kontrakt, to również pewnie by nie panowały takie miłe stosunki, ale to wszystko byłoby możliwe, gdyby no, Ryba po prostu stwierdził, wracam do Polski, gdyby tam ta sytuacja jego prywatna nie poprawiła się, więc chyba do czegoś takiego nie dojdzie. No jestem ciekaw, jak to się wszystko potoczy. Czy Maciej Rybus zakończy karierę? Tak jak Wam tutaj podkreśliłem, ja jestem... No szkoda, że to wszystko się tak potoczyło, no bo gdybyśmy podsumowali karierę Macieja Rybusa i byśmy spojrzeli na to wszystko z punktu takiego sportowego, piłkarskiego, no to ten piłkarz grał przez kilkanaście lat w reprezentacji, był na wielkich turniejach, także grał w najlepszym klubie w Polsce, zdobywał puchary, następnie wyjechał do lig zagranicznych, grał jednej w lidze 105, czyli w Francji. Tam nie do końca mu się podobało, grał w lidze rosyjskiej, zdobywał mistrzowskie tytuły, puchary, cały czas utrzymał się na tym wielkim poziomie przez wiele lat. 218 spotkań zagrać w topowej lidze, no to jest dobry wynik. No i można powiedzieć, że na tym jego piłkarskim CV pojawia się taka rysa, taki właśnie, no niestety taki przykry moment. Gdyby ta wojna nie wybuchła, no to byśmy ogólnie tą karierę Rybki zupełnie inaczej oceniali. A tak niestety mimo dobrych osiągnięć, był to dobry piłkarz, no to niestety zawsze będzie wywoływał pewnego rodzaju kontrowersje przez tą swoją życiową decyzję. No i tak jak mówię, często bywa w życiu sportowców, piłkarzy, że no niektórzy muszą decyzję o zakończeniu kariery podejmować w takim trudnym, smutnym momencie. Ciekaw jestem, co Maciej Rybus będzie robił po zakończeniu kariery. Czy będzie tam dalej takim, bym powiedział, no czy będzie żył po prostu z tych swoich oszczędności, które zarobił w czasie tej kariery piłkarskiej, czy będzie się zajmował wynajmem mieszkań, jak to robi Tomasz Adamek, a może będzie próbował swoich sił jako menadżer albo trener, może zdecyduje się zostać dyrektorem sportowym. No ciekawi mnie to, jak to się wszystko potoczy. Moi drodzy, jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące na moim kanale, to w najbliższym czasie będę dla Was komentował spotkanie Legii i także Jagiellonii Białystok. No i także pojawią się w weekend skoki narciarskie. Spoglądam na mój szpigiel, czy Wam o wszystkim opowiedziałem. Jeśli podobał się Wam mój materiał, dajcie łapkę do góry. Także zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Także pamiętajcie o tym, aby udostępniać moje materiały. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!